Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zalogować się do konta na AliExpress. Pierwszym krokiem będzie wejście w przeglądarkę oraz wyszukanie AliExpress. Gdy już to zrobimy, naciskamy ikonkę osoby w prawym górnym rogu. Przenosi nas od razu do ekranu logowania, aczkolwiek jeżeli tak się nie wydarzy, trzeba po prostu nacisnąć wielki przycisk zaloguj na środku ekranu i wybieramy tutaj opcję logowania. Można też wybrać na przykład szybki dostęp za pomocą na przykład Google i jesteśmy logowani do konta. Jeżeli to wideo było pomocne, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Dzięki, cześć!